Dzień dobry. Przypowieść o pannach mądrych i głupich myślę, że jest bardzo Wam znana i wielokrotnie wałkowana na różne sposoby. Ja bym dzisiaj chciał się zatrzymać tylko na początku. Pan Jezus mówi, że Królestwo Boże jest podobne do 10 panien, które oczekiwały na swojego Pana. To słowo oczekiwanie. Zobaczcie, Królestwo Boże my różnie identyfikujemy jako rzeczywistość, która będzie w niebie, jako rzeczywistość, która jest na ziemi w postaci naszego Kościoła, czyli wspólnoty ludzi, którzy są zgromadzeni wokół Jezusa. Rozumiemy Królestwo Boże też jako obecność Pana Boga pośród nas. To wszystko, co związane z Panem Bogiem i z wiarą w Niego, jest Królestwem Bożym. I dzisiaj Pan Jezus daje nam jakby kolejną odsłonę, pokazując nam, że Królestwo Boże, czyli to wszystko, co związane z wiarą w Pana Boga, czyli bycie w Kościele, bycie człowiekiem wierzącym, naśladowcą Jezusa, Jego uczniem, wiąże się z oczekiwaniem, z czuwaniem. Mnie znowu słowo oczekiwanie i czuwanie kojarzy się z tęsknotą, z czymś bardzo takim intymnym, osobistym. Zresztą pierwsze czytanie nam trochę podpowiada taki klucz myślenia, gdzie jest mówione, że Pan weźmie ją, czyli swój lud, na pustynię. I może dzisiaj warto z tym posiedzieć, to znaczy, czym jest dla ciebie chrześcijaństwo? Znaczy, czym jest dla ciebie wiara? Czy to jest tylko kwestia właśnie czegoś robienia albo czegoś nie robienia, kwestia wyborów, kwestia sposobu na życie, pewnej moralności, etyki? Czy może to jest też tęsknota? I myślę, że kiedy człowiek wchodzi na taki etap, że wiara staje się dla niego tęsknotą za Panem Bogiem, to wszystko inne już staje się inne. To znaczy, że zaczyna być takim z jednej strony bardzo łatwym, no bo mam coś bardzo jednego, to znaczy właśnie tęsknię, pragnę, oczekuję, a z drugiej strony staje się czymś bardzo trudnym, bo jak się tęskni, to jest trudno, to się nie ma tego, za czym się tęskni. Zostają tylko jakieś wspomnienia, wyobrażenia, pragnienia, wszystko takie bardzo ulotne, niekonkretne. Wyjście na pustynię To nie jest jakiś romantyzm, to nie jest jakieś znowu wejście w tłum, wejście w coś, co może dawać poczucie bezpieczeństwa, ale to jest zmierzenie się ze samym sobą, to znaczy zobaczenie, co we mnie jest, kiedy jestem sam. Odzywają się moje lęki, odzywają się moje jakieś strachy, to wszystko, co wśród ludzi, w tłumie, w mieście, w tych codziennych, bezpiecznych warunkach może być trochę uśpione. I kiedy Pan nas zabiera na pustynię, owszem, po to, żeby do nas mówić, żeby z nami być, ale z drugiej strony robi to bardzo indywidualnie i wtedy trzeba też uwierzyć sobie, że to, co przeżywam, to właśnie za kim tęsknię, jak tęsknię, jak kocham, jest dobre. Więc to Królestwo Boże, które Jezus dzisiaj porównuje do tych panien, które czuwają, jest dla mnie osobiście takim znakiem, takim sposobem na życie, że mogę tęsknić. Co ciekawe, zobaczcie, już na samym początku Jezus mówi, że one wszystkie posnęły. Bez względu na to, czy były mądre, czy głupie, one posnęły. To też jest taki z jednej strony fajny, taki pozytywny element <coughs> tego obrazu, że nawet będąc w czuwaniu do Królestwa Bożego, do Jezusa, zasypiam. To znaczy w pewnych momentach się męczę, to jest naturalna rzecz. Mam dość, idę spać. I to jest jakby takie pozytywne, że tak po prostu jest, a negatywne jest to, że no właśnie to mi pokazuje moją kondycję, to znaczy, że tęsknię, kocham, a i tak zasypiam, a i tak nie jestem tym, który czuwa cały czas, non stop. Ale wracam do pocieszającej myśli. To nam pokazuje, że naprawdę w Królestwie Bożym nie chodzi o to, żeby cały czas się napinać. Chodzi o to, żeby być człowiekiem, który generalnie jest w czuwaniu. Pozwól sobie na czuwanie, na taki sposób na życie z Bogiem, który nie jest opisany, który bardziej potrzebuje twojej kreatywności, potrzebuje twojej odwagi też, żeby rzeczywiście pozwolić sobie na to, żeby być człowiekiem czuwającym. Taki ze mnie czuwający człowiek, że dzisiaj ten film dostajecie bardzo <laughs> późno, bo wczoraj po prostu przespałem ten moment, kiedy tylko żeby go zrobić i po prostu nie zrobiłem. Taki jestem. Dobrego dnia Wam życzę. Do widzenia.